Tej jednej rzeczy boi się Putin na froncie. Dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącej Rosji, dotyczącej Putina. No i właśnie obaw tutaj Putina, jeśli chodzi o jedną broń, która zostałaby użyta podczas wojny na froncie, tak, i dzisiaj na temat właśnie tej wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, co to jest za broń, o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego i pewnych obaw tutaj Putina o użycie pewnej broni na froncie. Tak, no, niektórzy by powiedzieli, czy Putin w ogóle ma wyka- wykazuje jakiekolwiek objawy tutaj tak obaw, czy czegokolwiek się po prostu boi, skoro no, może doprowadzić do trzeciej wojny światowej, do konfliktu globalnego z użyciem broni atomowej. Natomiast według jasnowidza Jackowskiego tak, tutaj jasnowidz Jackowski skupiał się, niejako telepatycznie odczytał to, co myśli Putin, a czego głośno publicznie nie powie. I według jasnowidza Putin obawia się użycia broni biologicznej na froncie. E, tak, obawia się użycia po prostu broni biologicznej zarazy na froncie. I tutaj ma on obawy o swoich żołnierzy. No, zabrzmiałoby to, że jaki dobry po prostu jest ten Putin, jak on dba po prostu o swoich żołnierzy, skoro od początku wojny na terenie Ukrainy, tak, tyle po prostu tysięcy, dziesiątki tysięcy żołnierzy rosyjskich po prostu poniosło śmierć. Natomiast tutaj miałby po prostu takie obawy, tylko pewnie nie w kontekście takim, że Putin po prostu martwi się o żołnierzy, tak, tylko po prostu martwi się, że ta broń biologiczna bardzo szybko by zdziesiątkowała tutaj tą liczbę żołnierzy i wtedy on mógłby tak naprawdę stracić, no nie chcę mówić przewagę, tak, no, znaczy przewagę na pewno personalną, tak, no bo Rosja wiadomo, że ma więcej żołnierzy, więcej po prostu poborowych niż Ukraina, tak, natomiast tutaj jasnowidz Jackowski właśnie mówi w ten sposób, że Putin obawia się broni biologicznej, użycia broni biologicznej zarazy na froncie, ma on obawy o swoich żołnierzy, tak, tutaj według jasnowidza Jackowskiego Putin zdaje sobie sprawę, że może zostać użyty śmiertelny patogen, który będzie bardzo szybko wyniszczał organizm. I tutaj według jasnowidza Jackowskiego Putin miałby wiedzieć, że, jak, że coś niebezpiecznego jest w szklanych butlach i że ten patogen jest przygotowany i zostanie on rozlany, i zostanie on rozlany, zostanie on użyty. Być może strona ukraińska po prostu właśnie użyje tej broni, tak, tej po prostu broni tutaj biologicznej. No ja przypomnę tam, że tam jest po prostu jakaś konwencja, tak, która już tam ma chyba kilkadziesiąt lat, która po prostu zakazuje użycia broni biologicznej, chemicznej podczas wojny. Ja zawsze no, tutaj mówię, no ale to, to jest po prostu też humanitarne, tak, to ludzie mogą ginąć z, od kuli, tak, od czołgów, pocisków z czołgów, od, od rakiet, ale po prostu od broni biologicznej, chemicznej nie. No oczywiście mówię tutaj sarkastycznie, ale rzeczywiście po prostu była tam podpisana pewna konwencja przez wiele państw na świecie, która zakazywała po prostu użycia broni biologicznej czy też chemicznej. No ale tak mówię, no tak, śmierć to jest śmierć człowieka, każde życie po prostu, każdy człowiek jest ważny, tak, e, tylko że po prostu broń biologiczna jest tańsza, chemiczna, tak, i może mieć po prostu większe skutki. E, natomiast tutaj, czyli Putin miałby zdawać, zdawać sobie sprawę, na pewno tutaj pewnie mu służby po prostu z, z, przedstawiły taki raport. Pytanie, czy te służby nie blefują po to, żeby na przykład zintensyfikować działania wojenne prowadzone, działania na froncie po prostu prowadzone na terenie Ukrainy, tak? No bo tak sobie wyobrażam, że może być taki scenariusz, tak, że jakiś tutaj szef służb, w, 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 jeśli chodzi o służby, tak, przychodzi do Putina i mówi, mamy tutaj jakiś tajny raport, tak, że wiemy, że po prostu tutaj strona ukraińska ma jakąś broń zarazy, broń biologiczną, którą przechowują w butlach szklanych po prostu i ją rozleją na przykład na froncie, żeby nasze wojska nie przeszły, tak. No i teraz y, na przykład powie to specjalnie, to może być na przykład blef, powiedzą to po to, żeby na przykład y, Putin tutaj dał zgodę na większą intensywność, zintensyfikowanie działań militarnych na froncie, tak, może po prostu pod takim kątem. Natomiast tutaj ta wizja brzmi w ten sposób. Putin obawia się broni biologicznej zarazy na froncie, ma obawy o swoich żołnierzy, że będzie to śmiertelny patogen, bardzo szybko wyniszczający organizm. Wie, że coś po prostu jest przechowany w szklanych butlach, że ten patogen jest przygotowany i zostanie on rozlany. I zostanie on po prostu rozlany, jeśli chodzi o tą broń. No ja bym powiedział w ten sposób, tak? Pytanie, czy tutaj to też nie będzie miecz obusieczny, bo pierwsze takie po prostu przypadki użycia broni chemicznej, one miały miejsce podczas pierwszej wojny światowej. Tam to skończyło się po prostu bardzo fatalnie, ponieważ ta broń e, wtedy została użyta. E, tam już nie pamiętam, to jakiś po prostu był gaz, jakiś chlorek czy coś. No i się okazało, że wiatr po prostu, tak, ci żołnierze byli w okopach, e, rozpylili to i wiatr tak naprawdę zmienił się i ten po prostu, e, ta broń biologiczna, ta chemiczna po prostu poleciała w tych żołnierzy, którzy to użyli, tak, a nie w, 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 w żołnierzy, którzy po prostu w stosunku do których to zostało wystosowane, nakierunkowane. Także to, że po prostu nawet strona ukraińska, no nie, nie wiemy o tym, tak, czy rzeczywiście po prostu coś takiego szykuje. Pytanie, nawet jeżeli by to użyli, czy to będzie rzeczywiście odniesie taki sukces, tak, czy po prostu to, co by chciała strona ukraińska, tak, żeby się nie okazało, że na przykład będą jakieś warunki atmosferyczne, które sprawią, że tak zagrożenie będzie stanowić to po prostu dla żołnierzy ukraińskich, tak, oczywiście sukces w cudzysłowie, tak, mówię z punktu widzenia przebiegu walk, tak, więc pytanie, czy rzeczywiście coś takiego będzie.
No, na, najbardziej, najłatwiej można byłoby to sobie po prostu wyobrazić, tak, tak, tak chłopski rozum, że mamy dwie strony, które się naparzają z jednej i z drugiej strony, tak, i na przykład tutaj strona ukraińska, bo żeby zabezpieczyć się przed tym, żeby wojsko ukraińskie nie wkroczyło na dany obszar, tak, to na przykład w linii prostej rozlewają jakąś substancję jakąś chemiczną, tak. Um, tylko pytanie też jest takie, bo tutaj zaraza, broń biologiczna, która bardzo szybko wyniszcza organizm, tak? Pytanie, czy to będzie działać po prostu od razu, czy dopiero po jakimś czasie, tak? Może być tak, że na przykład będzie jakieś, będą jakieś etapy, tak, że tutaj nie, strona rosyjska będzie chciała dojść do jakiegoś punktu, zanim do niego dojdzie, to po prostu tam ileś to będzie kilometrów i wcześniej po prostu strona ukraińska na przykład użyje takiej broni tej biologicznej, chemicznej, tak, i te wojska zanim tam dotrą po prostu do wyznaczonego celu, to zajmie im po prostu kilka dni i w tym czasie już tam żołnierze będą się po prostu tam, będą się składać, tak, z, z, na skutek właśnie tej choroby, czy będą po prostu padać jak kawki, tak, na skutek właśnie e, użycia tej broni biologicznej. No nie wiem, e, przerażająca e, po prostu ta kwestia, tak, natomiast pytanie też jest takie, jaka to będzie broń biologiczna, tak, no oczywiście kwestia kowida to odpada, tak, to jest jakaś inna po prostu broń, no bo taka broń, tak na przykład był użyty ten gaz sarin, tak, w wojnie w Zatoce Perskiej po prostu, no tutaj te efekty są błyskawiczne w takim przypadku takiej broni, a tutaj taka zaraza, no, która będzie wyniszczać organizm, to wydaje mi się, że efekty, tak, jakby oni będą widzieć od razu, znaczy nie, nie, nie od razu, po prostu tylko po jakimś czasie, nie wiem, po kilku godzinach czy po kilkunastu godzinach, tak? No bo wyobrażam sobie, że nawet jeżeli strona rosyjska by napierała praktycznie na stronę ukraińską, na teren Ukrainy i tam pojawiłaby się właśnie broń taka biologiczna, no to tak jak to było podczas pierwszej wojny światowej, to zaczęliby się wycofywać, tak? I straty by poniosły, poniosły po prostu te wojska z przodu, no ale tyły by po prostu dalej by były, tak? A tutaj by chodziło pewnie o to, żeby te wojska przeszły, ta broń na przykład była biologiczna, niewyczuwalna, żeby ci żołnierze się na tego na, nawdychali, czy po prostu tak, zostało to rozpylone, e, może bezwonne, albo nie mające takiego, z, z jakiegoś zapachu, a dopiero zaczęli chorować dopiero po jakimś czasie. Może taki by był zamysł tego, tak? Wtedy miałby to większy efekt w stosunku do liczby żołnierzy, no bo no rozumiecie, tak? No jak mamy po prostu dwie grupy, które by się naparzały, chociaż no wiadomo, że w dzisiejszych czasach, tak, też ta, jeśli chodzi o przebieg tej wojny, to nie do końca tak po prostu wygląda, bo dzisiaj użycie z dronów i tak dalej, ale przykładowo, tak, że strona ukraińska ustanowiłaby takie właśnie zapory, gdzie tam rozlała jakieś po prostu substancje, tak, jakieś substancje, albo właśnie ten patogen jest przygotowany i zostanie rozlany, wie, że coś jest w szklanych butlach, tak? Być może to jest właśnie bezwonne, być może po prostu to rozleją do jakichś butelek z wodą, gdzie tam strona rosyjska e, na przykład po prostu będzie e, tak, w jakieś dostawy na przykład wody dla żołnierzy. I może w tym to będzie, tak? No nie wiem, ciężko mi powiedzieć, ja tu próbuję interpretować tą przepowiednię. Napiszcie w komentarzu, co wy na ten temat sądzicie. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.